Dobra, nice. Ja witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a to, co widzicie tutaj, to jest kolejny odcinek z Red Dead Redemption. Red Dead Redemption dwa. Ja, i, i, i właśnie tak, to, to jest kolejny odcinek i, i śnieg jest w ogóle, i, i w szczególe, i, i mamy, i oczywiście nasz kochany Artur gdzieś się wydupił. Czy możesz? Dziękuję ci, Arturku. E, Mamy iść do Pearsona, to jest nasza kolejna, tak? Dobrze pamiętam. Mamy mapę tu w ogóle? Mamy jakąś mapę, okej. Znowu coś tu mamy w ogóle po... Ktoś, mamy tutaj coś właśnie podkrywane, jeżeli chodzi o mapę. Eee... Słyszałem w ogóle, że mapa tutaj jest duża. Nie mam pojęcia, ponieważ jak już mówiłem, nie grałem w tę grę w ogóle. Nie oglądałem jakby żadnych jakichś spoilerów i tak dalej. Ja tylko jeszcze przypomnę, że jeżeli odcinek wam się spodoba, zapraszam do łapkowania w górę. Jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. Wszelkie potrzebne linki znajdują się oczywiście w opisie tego filmu, gdzie zapraszam. Zapraszam również do subskrypcji i patrzcie sobie w dzwoneczek powiadomień, żeby być na bieżąco z wszystkimi możliwymi filmami na tym filmie, albowiem, moi drodzy, jest zawsze codziennie e, e, film albo filmy. I to jest bardzo, bardzo ważne. Jak rozumiem tutaj po prostu, bo ja chciałbym zobaczyć właśnie legendę, to jest Colter. Kto to jest Colter? To jest miejsce, czy to jest ktoś? Nie mam za bardzo. Pan Pearson to jest, tak? To jest koń Artura. Eee, tak, no oczywiście gracz, czyli Artur. Bardzo fajnie. W ogóle mi się bardzo podoba, że ta mapa jakby nazywa te wszystkie jakieś jeziorka i tak dalej. To jest całkiem spoko. Dobra, ale idziemy sobie tutaj dalej. E, chciałem wam tylko jeszcze powiedzieć, że e, ten wąs to niejedno widział e, i właśnie dlatego dzisiaj zobaczę kolejną nową rzecz, e, jaką będzie właśnie misja u pana Pearsona. Nie wiem, co tu jest, także sprawdźmy.
We're gonna starve to death up here, Mister Morgan.
Dzień dobry. Przywitaj się.
We're okay.
Dzień dobry.
We have a few cans of food and a rabbit. For what, ten, twelve people?
I królika. A co się przejmujesz ty?
I was in the Navy.
I, I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mister Pearson.
Okej.
We were stranded at sea for fifty days.
And you unfortunately survived.
Aha. <laughs> Unfortunately, o, ten wąs to też nie jedno widział.
When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in.
Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut short. We'll survive.
No a jak?
We always have. If needs be, we can eat you.
Oczy...
You're the fattest.
I sent Lenny and Bill hunting and they found nothing.
<laughs>
Well, Lenny's more into book learning than hunting. Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found nothing.
Imbecyl. Oczywiście.
Enough of this. We'll go find something. Come on, Arthur.
Wait a second. Hold on.
Co mi dasz?
Here. You're gonna need something to eat out there.
Assorted, salted offal.
Starving would be preferable.
Come on, let's go.
You can't go out. Look at you.
I can't stay here listening to you two. Look, if there's game in those hills, I'll find it.
Plus jeden.
And you can kill it.
You need to rest, Charles.
You think this is rest?
Czemu on tu ma dziurę w zaroście? Będzie można mu robić coś z zarostem, bo ma strasznie dziwny ten zarost.
Come along.
W ogóle strasznie mi się to podoba tutaj, że ta gra yy, nawet nie w cutscenka.
Here, you take this. I can't use it, and you'll have to.
Naprawdę łuk?
Oh, you're joking.
Use a gun, and we'll scare off every animal for miles around. <sighs> You're never too old to learn, I imagine.
Okej. Miałem co mówić właśnie, że jakby gra nie ma czegoś takiego jak...
All right, let's head out.
Yy... Gra nie ma czegoś takiego jak na przykład, że unika jakimiś tam zmyślnymi gdzieś tam kadrami. E, na przykład jak się daje coś powiedzmy osobie, to ta
How are you holding up, Charles?
I'm okay, apart from this hand.
obiekt faktycznie istnieje, co jest bardzo spoko.
Stupid mistake.
Still bad?
It'll be fine in a day or two. I just can't pull a bow right now.
I te właśnie, te na przykład chociażby te podroby, tak jakaś niby pierdoła, ale on naprawdę jest i on naprawdę ją chowa do tej torby, którą ma.
I sure hope I can. Never really got the hang of it.
I to jest bardzo fajne.
You'll be fine.
To szczegóły, no ale mi się bardzo podobają po prostu takie rzeczy.
So, you reckon we're gonna find something to kill that ain't no O'Driscoll?
Huh. There's meat up here for sure. Pearson doesn't know what he's talking about.
Okej.
Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed. We'll head up this way, find some higher ground.
Okej. It's over, Anakin!
Been a wild few days, all right.
I have a high ground!
That ride north from Blackwater, getting stuck in the storm, going out for John, that thing with the O'Driscolls.
Zobaczymy zaraz, zgarniemy jakiegoś Anakina. Może.
You've had a lot put on you. I wish I could have done more.
No a jak? E.
I didn't mean it like that, just a lot to think back on.
I still don't really know what happened on that boat.
No właśnie ja też nie wiem!
Me neither.
Nie wiem, o co chodzi.
Well, Javier told me a bit, but it sure weren't good.
Wzrost twoje blokowanie w tej... Dęba tego konia, aby zrobić zatrzymaj konia. Aha. Lewy kontrol i D. I żeby dęba. Aha. I odblokujemy takie rzeczy na konikach. O! To jest spoko. To jest spoko. To jest bardzo spoko, bardzo mi się to podoba. Muszę zobaczyć to jakby rozpędzić jej faktycznie. Kontrol lewy i spacja. Hmm. To może być akurat całkiem pomocne, w sensie, żeby zamiast nacisnąć spacji skoku. O Jezu, trzeba... Dobra. Sprawdźmy. Rozpędźmy się. Ej, naprawdę! I wzrost w zdrowie, ale moje czy konika? Konika!
See some of the ground uncovered here.
Wytrzymałość też mu wzrasta do poziomu piątego. Czyli jak rozumiem, można każdego konia wymaksować na najlepszego?
Let's look down this way.
Czy ja tego konika mogę mieć na przykład za najlepszego na koniec gdzieś tam gry? Możecie mi napisać, jak ktoś wie.
Hmm. The wind Died down too.
To jest całkiem, całkiem spoczko.
That's good.
Czyli każdego konia można jakby tak w sensie wyekspić tak na maksa i nie jest zależne to jaki to jest koń, tak?
No one need all this bad, but if it's too strong, they won't move.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Stay quiet.
Dobra, już, Jezus Maria, rozmawiam z, z widzami, utkaj tam łeb. Charles? Jezus, tak? Miałeś na imię? Charles?
Hey, stop here a second.
Tak.
I see something.
No dobra. Akurat trafiłeś do miejsca idealnie, jak na gdzieś tam ten.
There's deer been here.
No nie no, w sumie w takich lasach to dużo takich śladów jest akurat.
Recently. How can you tell? How can you not?
<laughs> Jak można nie wiedzieć?
Let's walk it from here. Keep down. Move quietly and slowly.
Okej. Poluj na jelenie. Mniej hałasu. Tutaj akurat jeżeli chodzi o polowanie, to w G T A pięć właśnie było, można było
See the tracks?
I think so. Maybe not.
Focus.
użyć którego aby... O, tam, dobra, przepraszam. Mówię, w G T A pięć było coś takiego do zrobienia. A tu jest bardzo spoko zrobione. Ja pierdzielaj te ślady w śniegu. O mój Boże, ale oni to spoko wykorzystali. Oh my god. Dobra, tam ewidentnie.
Stop running. Much noise.
Cicho. Mówię, z Trevorem bardzo fajnie się tam polowało. Z Trevorem bardzo się fajnie polowało. Tylko nie było to jakieś takie super zajęcie, takie bardzo fajne. W sensie takie bardzo przejmujące, ale widzę, że tutaj jest to bardzo zostało ulepszone. W sensie te ślady i to wszystko wow. O, widzę. Widzę. Widzę cię.
Shh. Down there. You see him? Are you ready with that bow? Try to hit him in the neck or head. Quick and clean. Get good.
Im dalej naciągniesz się, tym większe obrażenia ono zadaje. Jeśli jednak będzie zbyt długo zwlekać z opuszczeniem całego, konieczne będzie ponowne naciągnięcie cięciwy.
Now, Arthur. Good shot.
Dobra, nice.
Now let's try for another.
A gdzie jest jeden jakiś? Tam widzę. Dobra. Możesz zwrócić uwagę zwierzę celując w nie, a następnie wybierając zawołaj. Zwierzę przed ucieczką uniesie głowę. Jak dać zawołaj? Dobra, dwadzieścia jeden strzał mamy jeszcze. Czy ja mogę tak jakoś o... Osku... O Jezus. Oskurować? Halo?
Nie chcę chyba tam, chcę, wolę bliżej podejść po prostu.
Got it.
Well done. I think that's all we can carry.
Okej. Podejdź do martwego jelenia.
You pick up one, I'll get the other.
Dobra, to wezmę tego bliższego.
You sure your hand's okay?
Uh, it'll be fine once I get it on my shoulder.
Woo!
Okay, I'll grab the other one.
Halo, koniku? Okej. Czy ja mogę... O, okej. Łączne postępy, zabite dwa jeleń białogłowy. I co tu daje łączne postępy, że co, że co tutaj daje? Nie, nie, nie wiem, nie wiem za bardzo. A. Ja tu mam coś jeszcze, czy nie? O! I wyposażenie, jak rozumiem, odkrywam, tak? Bronie też? Ej, w sumie to jest całkiem spoczko. O nie. Bronie, ej, tu jest wszystko. O nie, mam tego swojego całego, tak. Tennessee Walker. O, tu już wiem, skąd jest ta whisky w sumie. Broń, jak rozumiem, tutaj mamy zapisane te wszystkie bronie, które, któreśmy brali, tak? Okej. To jest Winchester, tak? Będzie napisane, że to jest, nie, to jest karabin samopowtarzalny. Oczywiście nie jest napisane, ponieważ podejrzewam, że nie chciało się Rockstarowi wykupywać do tego licencji, co jest w sumie spoko, bo muszą być kreatywni, żeby takie rzeczy robić. Podejdź do zadu konia. Czy teraz mogę już biegać? Świetnie. Twój koń zareaguje na wezwanie, o ile znajduje się w zasięgu gwizdu. Cześć. Nazwijmy cię jakoś. Może... Załaduj. Na przy... Ej, czemu twój...
Pretty good hunt there, boy.
Halo? Czy mój koń właśnie...
Come on, boy.
Mój koń właśnie się zesrał.
Yeah. Ready to head back when you are.
Sure. I just need to finish up here. Come on, then. Let's head back.
No. Koniku. Okej, okay, tędy? Dobra. Patataj!
Nice work, Arthur. Should be enough meat here to keep us all fed for a few days.
Hey!
Oh, watch it. Should be enough meat here to keep us all fed for a few days.
You found them.
No tak.
I knew you'd be okay with that bow.
It's easier when they ain't shooting back.
<laughs> We've seen enough of that.
<laughs> Plus jeden.
Considering how things were looking a couple of days back, Well, maybe our luck is finally on the turn.
Cwał. Cwel.
Seems to me we should be putting our effort into getting off this mountain now.
Co?
Soon.
<laughs>
People are still weak, and well, you've seen how snowed in those wagons are. They ain't going nowhere until we get some more thaw.
Hmm, probably right.
A, bo to my tutaj jedziemy, dobra.
And even if we do get off here, what then? We still have a big price on our heads.
Ciekawe tylko, nie no, chyba wydaje mi się, że licencji do nazwy koni chyba nie trzeba kupować, więc całkiem spoczko.
This is a big country. We'll find somewhere to lie low. Dutch and Hosea will have a plan.
Dutch and Jose.
You notice how Pearson's had a bottle in his hand ever since we fled Blackwater?
Co?
We give the camp cook five minutes to grab the essentials and go, and he doesn't even bring a crumb of food.
<laughs>
Good that we caught more than one. We've only been up here a few days and have already picked up two more mouths to feed.
No, plus jeden.
One more. We ain't feeding the O'Driscoll a damn thing.
O, a no tak, no bo nie dajemy. A tak.
Except maybe that can of salt and offal Pearson was kind enough to give us.
Fajnie to jest, że to się łączy, bo wiem, że można wybrać sobie tę misję, a wybrałem zupełnie inną.
The girl, she has a wild look in her eye.
<sighs> Of course. She lost her husband, her home, everything she had.
No, a jak?
So what do we do with her?
Well, once we get out of here and we're back on our feet, we'll see. She might have family somewhere.
We will see.
Who knows? Maybe she'll deal with the O'Driscoll for us.
<laughs> I know who my money's on in that fight.
O właśnie, ej!
He's weak, but that makes him much more useful.
Wiem.
Maybe we can get to them before they get to us.
What is it with the O'Driscolls?
No właśnie.
We dealt with them? I suppose. Hell, we ain't run into them much the last six months.
Okej.
I guess because they've been over this way.
Dobrze wiedzieć.
Yeah, I've heard a lot of talk about them.
A, tutaj zajęcie.
Well, we've been scrapping over scores with them for years.
Ja nie.
Big gang. Nasty sons of bitches.
Czemu tam jest?
Watch out! Bear up ahead. Let's see if we can find another way around.
He's got a lot of meat on him.
We've got enough here. No need to push our luck. He must be real hungry. Stay well back. Spring storms like this are the worst for animals that sleep all winter.
Okej. Aha, czyli... Czyli możemy jechać, tak? Już nas nie obchodzi niedźwiedź.
Cut up here, off the trail.
It's all right.
Już, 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 koniku. Koniku, koniku. Już, już, już.
We ain't ever talked that much, you and me. How long you been with us now?
No właśnie.
Five, six months?
Something like that.
Bet you didn't expect this.
What?
<laughs>
Any of this.
Ja też nie.
Blackwater mess. Being up here.
Jaki Blackwater Mess?
Ah, sooner or later, a job's gonna go wrong. Nature of life.
I just thought you might have moved on by now.
You want me to move on?
No, no, not at all. I just know you could run it alone, no problem.
No właśnie. Też nie chcę.
I did that for a long time. I'm done with it. Always wondering if someone's gonna kill you in your sleep.
<laughs> I still wonder that most nights.
Okej.
<laughs> I reckon you're okay. This suits me. Sure, I could fall in with another gang, but Dutch...
Jezu, ale to musi być zimne i przejeżdżanie tak.
You know, Dutch is different.
Oh, yes. Dutch is certainly different.
He treats me fair. Most of you do. And for a fellow with a black father and an Indian mother, that ain't normally the case.
Wow.
Well, we need you now.
Indiankę jako mamę miał? Nice.
More than ever.
Good. And how long have you been with these boys? Why ain't you run off?
No właśnie.
Me? Oh, twenty years, something like that.
dwadzieścia lat? Damn.
Since I was a boy.
Twenty years?
Yeah.
Damn.
Taught me to read. John, too. Taught me a few other things, him and Hosea.
Huh. I'm sure.
Jose.
Dutch saved me.
Czyli jak rozumiem, Majka jest nowy, tak? To będziemy mogli odstrzelić potem?
Saved most of us. That's why we need to stick by him through this.
Nie lubię go.
He always sees us right.
Czyli taki tata z niego w sumie. Dutch to jest taki nasz tata. No okej.
Yeah.
Good to know.
How's that new horse?
He's all right. He'll do for now. I appreciate you letting me take Taima the other night.
She's a strong one. It's been as hard on the horses as on the rest of us.
Okej.
I don't know what Dutch would do if something happened to the Count.
To są nasze, które myśmy zrobili?
Same with Bill, Brown Jack.
Wcześniej?
He's a drunk, miserable bastard, but he loves that horse.
Huh. I hope they all make it.
To są naprawdę nasze ślady?
I tried to ride the Count once.
No, jakby to tak było, to, to naprawdę.
Hucked me faster than a bull. Won't take nobody but him.
Dzień dobry. Myśmy przyjechali z jedzonkiem.
Oh.
I'm gonna hitch Taima over here.
Brought some food back, boys!
Taima. O, siuśki. Siuśki koników i inne rzeczy też koników.
<sighs> Come on, let's get these over to Pearson. Uh, Thank you for showing me how to use the bow properly.
I only showed you a little.
Nie pokazałeś. Napisał mi to samouczek w lewym górnym rogu ekranu, mordo.
People like master.
Idź do Pearsona. Dzień dobry, panie Pearson. Gdzie ja to mam?
Just drop it down in here.
What a surprise to find a camp rat loitering around in the kitchen.
Proszę bardzo.
Is that any way to greet an old friend? I feel like we haven't spoken for days.
<laughs>
I do my utmost to avoid you.
Ah, he loves me, really. It's his sad way of showing affection.
A, a.
No, it isn't. Now shoot, get lost.
Well, see you gents later.
Get lost.
See, you got on just fine.
Charles is a wonder.
Have a drink, boys. You earned it.
<laughs> O, proszę bardzo.
Jesus, what is that?
Navy rum, sir. It's the only thing. The only thing. Keeps you sane, it does.
The only thing.
Yes, seems to have done a treat on you.
Oh.
You go rest that hand, Charles.
I'll be fine in a few days.
You mind helping me with the skinning, Mister Morgan? It's easier if we do it together.
O, właśnie.
Do I get to skin you?
O, właśnie.
You're always one with the jokes, aren't you? <clears throat> Come on.
This really isn't a job for a man with a burnt hand.
Oczywiście, że tak.
I'll see you both later.
You skinned that one that you dumped on the floor there.
Podejdź do martwego jelenia. E, aby oskurować. Tak właśnie zrobię. Jak on to zamierza? Wow! Dame!
Not too bad, Mister Morgan. Yeah. They always said you were a butcher. You know, you could trade these or sell these in pretty much any town, if you're looking to make a legitimate bit of money, of course.
Right now, I'm just looking to get off this mountain alive.
Well, if you catch anything else, you bring it to me.
<laughs>
Sure.
Jasne.
Thank you, Mister Morgan. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years.
Yeah, well, we're on the run now.
Ale krew zostawiłeś.
Everyone's got to do their bit to survive.
U uporządkuj się.
Just make a good stew. Folk need it. It's been a tough few days.
Dame! Ale oni to zrobili fajnie. W sensie tak bardzo... Oczywiście, że chcę. Tak, chcę. Parę dni później. Tylko wezwanie mistrza łowiectwa... Mistrz łowiectwa jeden. Kompendium zaktualizowania jeden. Białoogonowy.
It's been a bad few weeks, but Dutch being Dutch, he is busy making plans, and Dutch being Dutch, those plans involve robbery and dreams.
Okej. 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 Film do dzieła jest Levictus Cornwall.
Well, I thought you was reading him his last rites. Now I see you're introducing him to your other passion.
Don't mind you to show me some respect, Mister Morgan.
Okej.
Mind away, Reverend.
A, wielebny, o!
You still here, then?
I owe you.
Yeah.
E, daj spokój.
Yeah, you'll pay me. But for the moment, just rest.
Arthur, I think it's time for the train.
Time for the train?
Want me to go?
Of course I do, but look at you.
I was always ugly, Dutch. It's just a scratch.
Don't lie still, son.
Okej.
Hello, Abigail.
Dutch?
Jackie.
The boy wanted to see you, John.
O.
You see me now. Or what's left of me. What about you?
Guess I was hoping to see a corpse.
O, fajnie.
By that time, you'll see plenty of them.
You're a rotten man, John Marston.
He is an idiot, Abigail. We all know it. Now, railway men.
<laughs> To niezły tata.
Whoa! Now, you ride ahead and set the charge at the water tower just before the tunnel.
Ain't a problem.
Why are we doing this?
<laughs> Okej.
Weather's breaking, we could leave. I, I thought we was lying low.
Yeah, come on.
What do you want from me, Hosea?
I just don't want any more folks to die, Dutch.
We're living, Hosea, we're living. Look at me. We're living, even you. But we need money.
Nawet ty.
Everything we have's in Blackwater. You fancy heading back there?
No.
Okej, czyli Blackwater to była jakaś nasza...
Listen, Dutch, I ain't trying to undermine you. I just...
Taki raj, Eden, tak?
I just want to stick to the plan, which was to lie low, then head back out west.
<laughs>
Now, suddenly we're about to rob a train.
What choice have we got?
Leviticus Cornwall's no joke, Dutch. He's,
Who is Leviticus Cornwall?
he's a big railway magnate, sugar dealer, oil man.
Who is Lucas Cornwall?
Well, how good for him.
Okej.
Sounds like he has more than enough to share.
Dutch!
Gentlemen, it is time to make something of ourselves.
Okej.
Get your horses ready. We have a train to rob.
Get your horses ready. Okej. Mamy do
Everyone ready? All right, let's head out.
obrabowania ciapąg. Ale to, moi drodzy, już w przyszłym odcinku, który pojawi się bardzo niedługo, ponieważ będą się pojawiać bardzo regularnie te odcinki właśnie z Red Dead Redemption dwa. Moi drodzy, ja wam bardzo, bardzo przeserdecznie dziękuję za ten dzisiejszy odcinek z Red Dead, Red Deada. Można powiedzieć, pamiętajcie o tych wszystkich rzeczach, które byłem na początku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Ja byłem Shepard. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa, pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.